Siema, z tej strony MrMyszor, a to jest ogłoszenie wyników konkursu na intro do mojego kanału. Oczywiście do serii z Wota. Otóż tak, otrzymałem prac, no, mniej niż myślałem, niestety nie było ich za dużo. Jeszcze mniej było takich naprawdę ciekawych prac, chociaż doceniam każdą, nie było żadnej jakiejś takiej naprawdę lipnej. Ale jedna mi się w szczególności naprawdę spodobała i zwycięzcą jest gracz mar39.pl. Tutaj mi napisał w mailu, że też prowadzi swój kanał na YouTube. Myślę, że linka adnotkę zamieszczę gdzieś tutaj po środku. Kanał się nazywa FX Player. No po prostu FX Player. No, będziecie mieli linka, to sobie wejdziecie, zobaczycie. Myślę, że nawet fajnie robi montaże. Zapraszam do zerknięcia. Ja się myślę niedługo skontaktuję z tobą. Gold też prawdopodobnie niedługo przyjdzie. No, także wielkie dzięki za tą pracę. No i to był chyba na dzisiaj na tyle. Cześć.